Cześć, witajcie, z tej strony Espace, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z dynamicznej gry MMORPG Margonem, w której można z sześcioma profesjami. Na samym początku nie zapomnijcie zostawienia łapki w górę, ponieważ 150 łapek i myślę, że pojawi się kolejny super cool odcinek. Znajdujemy się dzisiaj na Majorce. Na Majorce pójdziemy sobie stanąć na naszą E2, na której koczujemy już od jakiegoś czasu. Więc idziemy na Goplanę, bo w sumie mógłbym iść jeszcze na to lockout. To są chyba dwie dwójki, które ten super pro wojownik ubija, a tak poza tym no to nie ma nic innego. I idziemy, jak tutaj się szło? Tędy? Tędy. Nie wiem, cały czas mi się myli, że tędy się idzie, więc no I don't know. Ogólnie dzisiaj jest godzina 6 rano, jest sobota dzisiaj jest sobota. Przespałem w ogóle wczoraj cały dzień wolny, bo po swojej nocy, jak wróciłem do domu koło 7, to wstałem o 19. Wieczorem w sumie to był chyba jedyny piątek, gdzie nie miałem żadnych planów, żadnych alkoholizacji, nic. Siedziałem w domu i myślę, no w sumie wydałbym pieniądze na picie, więc można sobie zrobić luksus, nie? Więc zrobiłem sobie Netflix and chill, zamówiłem pizzę, wypiłem piwo i cieszyłem się bardzo z tego. No a dzisiaj... No i tak siedziałem sobie do jakoś pierwszej i zasnąłem ponownie. Po tym jak zasnąłem, wstałem o 5 rano, czyli godzinę temu i tak sobie siedzę i tutaj jakoś funkcjonuję. Stwierdziłem, nagram odcinek, wrzucę wam dzisiaj coś fajnego, żebyście mieli co pooglądać. Goplana zbita, jak widzieliście. Wejdziemy w takim razie na badzior. Na badziorze również jesteśmy na elitce drugiej. Dzisiaj bardziej skupimy się na moim 217, ponieważ gdzieś tam ostatnio sobie stałem na furbolu, ale ktoś tam mnie chyba zdedał. Tak mi się wydaje. Tutaj sobie oczywiście ubijamy. Kupiłem sobie strzały. Kupiłem sobie strzały za esełki, bo te są chujowe tak naprawdę. Znaczy jedne te sobie mogę zostawić, a resztę to ja po prostu zniszczę, bo one no nie są cool. Jak widzicie, sprzedałem hełmik. Hełmik poszedł za tam chyba 900M, bo wystawiłem go na aukcję. I jeszcze chcę sprzedać naszyjnik. Naszyjnik też sprzedam za jakieś 900, 901G i będę miał 2G. Za te 2G chciałbym kupić oczywiście zbroję i buty z krzyża. Bardziej bym na buty stawiał. Jakieś rączki, jakiś pierek. Nie mam pojęcia. Rączki możliwe, że z pirata, ale wątpię. Po prostu nie wiem, na jakich tutaj ludzie kwotach się obracają i dlatego no nie mam pojęcia co jak. W ogóle wejdę na Espace'a na Hypnosie, ponieważ naprawdę już bardzo długo mnie tutaj nie było na tej postaci.
Ja zapomniałem, co tu się w ogóle dzieje. Tutaj jeszcze chyba byłem ostatnio, jak był ten event z Expem. Tu jest cały czas 116 poziom. EQ jest jako takie w miarę. Mógłbym sobie tutaj co prawda kupić coś lepszego, strzały chociażby. Strzały już teraz przecież ja mam dedykowane. Skupuję strzały, prawda? Dziękuję. Strzały już mam przecież dedykowane teraz. Od ognia. Nie, nie mam, kurwa. To pojebało mi się. Ej, dobra. Kurwa. No to musiałem sobie kupić dwa razy to. To sobie kupimy, bo to będzie do zimna, nie? To do zimna, to tak. Tego niewiele mi trzeba. O, tak. Może jeszcze tak z dwa pakieciki. Takie sobie zakupy tu dzisiaj zrobimy. No i od ognia już kupię ich tam trochę więcej. Bo to w sumie w nich zaraz będę coś tam działał. Dobra, ej, może jak już kupiłem sobie te strzały, to muszę dać F5, bo coś mi się tutaj zawiesiło w tej super cool dynamicznej grze. W takim razie może dobijemy sobie level. Ta postać jest, że tak powiem, bardzo słaba, ale myślę, że dobić sobie gdzieś tam level można. Tędy się możemy tutaj przekaraskać oczywiście. Zazwyczaj chodzę tam tak naokoło, ale tym razem poszedłem tutaj. W ogóle zapomniałem, że ja tą postać mam i ja naprawdę nie ekspiłem ostatnimi czasy. Magradit, Wyspa Wraków. Magradit jeszcze. Dobra, jesteśmy. Więc no tak jak mówię, będę jeszcze na razie musiał tutaj z tymi strzałami nieszczęsnymi być. Tutaj to mi będzie wolno strasznie leciało, bo nie wiem, powiem wam tak, do setnego jeszcze jakoś miałem powera z expem tutaj. Później straciłem w ogóle chęci, jakiejkolwiek chęci. I dobra, wyłączę to sobie, bo mnie to denerwuje, nic na tej mapie nie widzę. Nie pokazuj kolizji. O, i muszę F5 dać. O, i nie pokazuję kolizji. Więc tak jak mówię, straciłem kompletnie chęci tutaj do expa. Coś tam jedynie mój kumpel Maciek tam coś mi poekspił i mój zastępca. I w sumie to jest tyle. Zrobił tutaj też questa do Tuzmer, wiem, więc dzięki. <laughs> A tak naprawdę no to nie wiem, no docelowo to chciałbym tutaj ten 2.4.0 dobijać, ale uwierzcie mi, to jest bardzo długa, długa droga przed tym, żeby dobić taki level. No ale w sumie nic na to nie zrobię. Fajnie też, jakbym jakiś klan tutaj znalazł, bo jestem tutaj bezklanowy i chciałem jakiś klan, który oferowałby może sorki, sobie nie wdałem. Oferowałby na przykład tak jak Dark Angels, czy na przykład L'Equipe.
poziomy, wiecie, expa i tak dalej, nie? W takim razie ja bym sobie może złożył do, nie wiem, do Dark Angels nie mogę, bo tam to jest, chyba tam nie prowadzą takiej rekrutacji. To czekajcie, gdzie oni prowadzą? Kartel też nie prowadzą. Requiem, no to nie bardzo. Light Angels, co to jest? No i tutaj mają takie... No oni są lighty. A, ale wpis mają 1G, to przecież ja nie dam 1G za wpis. Więc jeśli macie jakiś fajny klan na tym świecie, odezwijcie się do mnie. Jestem chodzącą reklamą, więc jak najbardziej pomogę twojemu klanowi zbić się na wyżyny swoich możliwości, tudzież zyskać popularność, więc piszcie śmiało. <laughs> Żartuję oczywiście. Ktoś serio pomyśli, że jakieś klany promuję i zaraz będę w jakichś, kurwa, nie wiem, Templarsach na Klasiku czy innym świecie. Tutaj sobie Feniksa zbijamy, bo Feniksa trzeba bić. Tak w ogóle ciekawe, co słychać u Mr. Feniksa, jak już tak przy tych tematach jesteśmy. Bo z tego co wiem, to on usunął kanał i kiedyś taki sobie zrobiłem research i to teraz bardzo zabrzmi samolubnie i narcystycznie, ale z margonemskiego YouTube'a obecnie jestem osobą, która ma aktywną osobą, o tak powiem, aktywną osobą, która ma najwięcej subów. Oczywiście nade mną są Gaven i Kasa jeszcze, ale ani on, ani on nie nagrywają już teraz regularnie i przez co I am, kurwa, best one, kurwa, co ja wam mogę powiedzieć? <laughs> Nic, tak się margonemskie podwórko właśnie wykruszyło. Z tego co tam widziałem, Skolin jeszcze ma już chyba tam z 15 czy tam 16K, więc prawdopodobnie Skolin będzie osobą, która w subach mnie wyprzedzi, ponieważ Skolin to jest machina, że tak powiem, live'owo-napędowa, a ja niestety mój kanał bazowałem bardziej na stety, niestety w sumie, bardziej stety, bazowałem na nie wiem, czy ta muzyka nie jest za głośno też troszkę. Mój kanał bazowałem na odcinkach zawsze i tak też pozostało, nie? Dlatego chociaż no cieszyłbym się, jakby Skolin, no Skolin jest teraz chyba top 2, jeśli patrzymy tak pod względem, jak mówiłem, nie? Więc fajnie by było, jakby Skolinek coś tam sobie również skubnął, że tak powiem, ale No, rozrosło się to nasze podwórko margonemskie. Raczej rozrosło, postarzało. Rozrosło to jest złe słownictwo w sumie, bo w sumie na tym podwórku się nic nie dzieje ciekawego. Nie wiem, nie ma zbyt wielu nowych kanałów, które by z jakimiś fajnymi tutaj pomysłami były. Tu na Margonemskim jest wszystko oklepane, jest wszystko tak jak kiedyś było. Nic się nie zmienia. Czasy się zmieniają, ale my się nie zmieniamy. Jak to kiedyś w firmie nawijali. Więc no niestety tak jest, niestety tak jest. To już cały czas czekamy, ale w sumie nie będzie raczej jakiegoś takiego wielkiego nalotu nowych kanałów, które by chciały rzeczywiście coś tutaj zmienić. Jest owszem parę jakichś tam świeżych osób, ale to nie jest to, o co chodzi, nie? Oni tak naprawdę robią to, co my. To, co myśmy już robili kiedyś, to jest na tych samych schematach. A my robiliśmy to, co robili wcześniej. Takie na przykład Zahak, Komandos i tak dalej. Dobra, tu już możemy sobie na ogień wymienić, żeby być bardziej cool. Tu na zimnie możemy sobie dać również to. O, i teraz jesteśmy Kuks tropicielem. Dobra, logujemy się na 217, tak jak mówiłem. Chciałem ten odcinek poświęcić właśnie tej postaci. Nie wiem, czego przyszedłem sobie w ogóle na tam dalej. Może dlatego, że mi się dobrze gadało, że sobie przypomniałem, że mam taką postać. Tu możemy Demonisa na pewno poszukać. Ja teraz użyję sobie błogosławieństwa ze zmniejszonym łupem z walki i robimy przejście po E2. Tu również zakupiłem strzałki. Zbierać, nie zbierać. Pozbieramy to wszystko sobie, bo a nuż może jakąś... A nuż jakiś pieniążek ciekawy uzbieramy sobie z tego. Idziemy teraz na Gotthardusa. Fajnie by było jakąś legę tu dropnąć. Ja bym sobie tutaj chciał za ten hajs, który tutaj posiadam, jakieś zamienniki pokupować. Tą postać kiedyś przenieść, tak jak już mówiłem, ale może wy chcielibyście mi doradzić na jakiś taki spokojny priv, gdzie nie ma masówek, nie ma jakiegoś zjebanego społeczeństwa, bo na przykład na takiej Orwidii jest zjebane, znaczy dopóki jeszcze Dodger i tego typu ludzie tutaj grają, nie? To... O, cześć panie Demonisie. I teraz tak, panie Demonisie, ja muszę sobie ubrać to tak i tak, bo inaczej wyjebie się na tobie, panie Demonisie. Dobra, więc lecimy. Tak, podwójny, tak, tak, Tak. Tak. W ogóle jest tu i ktoś? Nie, nie ma nikogo. Podwójny. Tutaj hop, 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 hop. Kurczę, ale ja nie wiem, czy ja tak nie powinienem trochę sobie... O właśnie. Na kojące zostawić. O jeszcze, o kurwa. Sweet Dreams, coś tam, coś tam. Czy ja mam... <laughs> No, wyjebałem się, co mogę powiedzieć. <laughs> Nic nowego w sumie na tym kanale, nie? Ej, czy ja mam teraz jakiś... Ej, używamy tego? Dobra, to przecież to jest 5 minut, to ja nie będę czekał, nie będę tracił cennego czasu na odcinku i nie będę tracił cennego waszego czasu, tak naprawdę. Trochę się zagalopowałem w tej walce. Na pewno te buty muszę mieć, nie wiem czy klątwę, no nie, no dobra. A i teraz sobie przypomniałem o takim jednym chyba czymś, co teraz tutaj istnieje na tym świecie. O takiej jednej sprawie. W sumie, bo teraz chyba trzeba, zanim się zacznie chyba solować tego, to trzeba zawołać i wtedy solować. A ja tego nie zrobiłem, więc dobrze w sumie, że się wyjebałem, bo by było, żebym perfidnie zbił sobie tutaj Herosa, a tak naprawdę gówno by z tego wynikło, bo bym później jakiegoś killa otrzymał, czy jakiś inny zjebus by mnie zgłosił. To damy sobie taki kurwa, nie, damy sobie przedział 217 do 307, bo kurwa czemu nie. Poczekam, aż on się tutaj na belce pojawi. Pojawił się, dobra, możemy go bić. Tu ten gość jest i tak chyba awkiem, więc teraz trzeba to rozważnie zrobić. Wiem, jakiego tutaj nie mam dodatku. Titan. Help. Kurde. Kurde helper. <laughs> Okej, już wszystko jest. Bo mi to fajnie tak tutaj tury pokazuje zawsze. Damy sobie strzał z niespodzianką. Lodowy. Teraz klątwa weszła, więc możemy sobie normalnie strzelać. Ile mi potrzeba? 300, do 315 mogę z maną schodzić, więc teraz będzie walka ostrożna. No ja się wywalam czasem jeszcze na tym demonisie, to prawda. Ale no takie już są skutki właśnie uboczne tego tropiciela. Tam widziałem, że CBK dobrego dostałem, ale dotyk siadł, więc tutaj już jednak wolę nie ryzykować i damy sobie tak. Strasznie mocno bije mnie ten demonis ostatnio. O, mistycznego tutaj cały czas nie mam. Nie mam tutaj cały czas mistycznego strzału. Dobra, siadł dotyk. Zużyjemy strzał z niespodzianką. Dotyk, mam nadzieję, że mi to wyleczy tutaj. Podwójny. Ej, dobra, bo znowu nie jest kolorowo. Podwójny.
Strzał z niespodzianką. Podwójny, nie mogę jeszcze. Proszę, nie wyjeb się. Zbroja głębokiej wiary. Dobrze, nie jestem wierzący, ale fajnie, że zbroja głębokiej wiary poleciała. Zawsze to coś. W takim razie idziemy sobie tutaj dalej na nasze E2, tak jak wspominałem. Wybaczcie mi oczywiście za ten błąd, który się tutaj wydarzył na tym pierwszym biciu. Po prostu wypadek przy pracy każdemu się zdarza. Nie myli się ten, który nic nie robi, wiadomo. Te sobie śmieci zbierzemy. Pójdziemy jeszcze Sadolię oczywiście sobie tutaj dupnąć. Dupniemy sobie Sadolię i po dupnięciu Sadolki pójdziemy na STS, czyli tam, gdzie w sumie cały czas stoję. Tutaj widzicie, tak szybko zapierdałem, że nawet ta maskotka nie patrzcie na ten drift. Siu! O, nie zgubiła się na drifcie. I teraz jeszcze raz. Siu, siu. O, patrzcie, aż gdzieś tam na kolizję weszła. Tu chyba nikogo nie ma, no w sumie jest 6:18 w sobotę. Kto o takich godzinach gra w Margonem? Trzeba być giga, giga popierdolcem. Ja sam bym pewnie teraz jeszcze leżał skacowany i zastanawiał się, kurwa mać, dlaczego się wczoraj tak sklałem, a tak to nie robię. O, baza wirusów AWA została zaktualizowana. Żartuję, po prostu muszę zaktualizować sobie nie sterowniki, tylko antywirusa. W ogóle korzystacie z antywirusa? Napiszcie mi, mnie to zawsze zastanawiało. Dobra, tutaj już wszystko mamy. Używamy na salę królewską. Ubijemy sobie również tutaj SK. Tutaj sobie jakiś zwój można w sumie przełożyć, żeby tak tutaj nie jednego miejsca tam nie zapełniać. Bijemy najpierw grubą, z grubej lecą rączki. Z grubej lecą rączki, których w sumie nikt nie potrzebuje, ale Tunia je zawsze przyjmie. Tunia to dobra kobieta. Przyjmuje wszystko, wszystkich i jeszcze daje za to hajs, nie? Ona jest takim złomiarzem, mógłbym powiedzieć. Ona jest takim troszkę złomiarzem, który byle co przyjmie, byleby tylko... Znaczy złomiarze przyjmują i płacą hajs, ale nie wiem. W ogóle raz w życiu złom oddawałem, tak szczerze wam powiem. Bo to było jak... To było bardzo dawno temu, z 10 lat, no ja może 9 lat temu, jak moja babcia i mój dziadek zmieniali chyba pralkę i piekarnik zmieniali, pamiętam. Tak, to było to i razem z kuzynem gdzieś tam byliśmy to sobie zanieść na złom i hajs z tego mieliśmy na dwójkę. Tylko pamiętam, że z takimi kurwa taczkami dosyć niewygodnymi szliśmy. Tak się kiedyś zarabiało, jakbyście się pytali, zastanawiali, nie? Tak kiedyś było, no.
Takie czasy, wiecie, nie każdy się urodził i miał wszystko podane na tacy. A jak urodził się i ma wszystko podane na tacy, no to taka osoba raczej tam gdzieś w życiu sobie niezbyt poradzi, bo nie będzie wiedziała, co to praca, nie będzie wiedziała, jak smakuje, że tak powiem, koszt zarobionego pieniądza. I w sumie to jest najważniejsze, żeby w sumie ze swoich dzieci nie robić takich dwóch lewych rąk, że później dziecko będzie kurwa masło łyżką smarować, nie? Tylko jednak, żeby do tej pracy się gdzieś tam wzięło i nauczyło się życia, bo praca w sumie żadna nie hańbi, a dużo uczy, nie? Nie wiem, czy jak tutaj loguję się na Unię, to tam coś się... Nieważne. <laughs> Dobra. Ja tu jestem chyba na mapie tej. O. Bomnią ciątka. Ty, poka ten pieras. Ty, fajnie ten pieras masz. Ty, Pimpek też bym sobie takiego piera chciał mieć. Kurde, dobra, to wychodzimy stąd. Sorry. Zalogujemy się na mojego 305. Na mojego 305 tropiciela, na którym stoję na Moni. O, i Monia stoi. Możemy się w sumie tutaj po E2 przejść, jakbyście chcieli w sumie. Czyli stąd to ja nie wiem, na jaką E2 mogę pójść. No na Waenrę. Na Waenrę możemy się przejść, a następnie po Waenrze będzie... O, ale będziemy mieli odcinek pełen E2 i herosów tak naprawdę. Znaczy jeden był heros, ale biliśmy go dwa razy, więc liczcie to jako dwa. <laughs> Żarcik oczywiście. Tutaj sobie śmigamy oczywiście. Strasznie mi się podoba tutaj ten strój klanowy, jest naprawdę bardzo, bardzo ładny. Tutaj ciebie muszę ubić, bardzo mi przykro, że umarłeś. Naprawdę nie chciałem, więc wchodzimy tutaj do świątyni Herolda. Jakoś tak to się nazywa. Tak, świątynia Herolda. I ze świątyni Herolda idziemy sobie do góry. Ciebie również muszę ubić. Myślę, że na płonącą i zwykły atak powinien zlecieć. Jakby płonąca weszła trochę mocniej, to wtedy myślę, że byłoby gicior. Dobra, jesteśmy na Waendrze, tylko Waendrze na stówę ktoś tu bije z innych klanów, bo odkąd teraz zaczął się event, to nasz klan chyba się głównie skupił na tych herosach i tytanach, więc na tych dwójkach nie stoi. Ja tam w sumie jakoś niezbyt się bawię w obstawianie i tak dalej, bo po pierwsze nie mam na to czasu, nie jara mnie to w ogóle. Wiecie, dla mnie równie dobrze mogłoby się nic nie dziać. Ty, a tutaj ktoś stoi? Tutaj też chyba ktoś sobie stoi. Więc tutaj raczej wam no, nie pokażę jakiś super bić E2. No ale trudno w takim razie. Gdzie byśmy mogli jeszcze pójść tutaj? To moglibyśmy na seta iść, ale mam mało tam teleportów, a te teleporty sobie zostawiam zawsze. Te teleporty sobie zawsze zostawiam. O, jest tutaj Fower Turim.
To już wiemy przynajmniej, kto tu stoi. Dobra, to idziemy tu. Ogólnie on ma dobre Q dosyć, a ostatnio prawie go rozwaliłem. No w sumie on jest łowcą, a ja jestem tropem i naprawdę dużo mu zabrałem HP. A on ma nawet zbroję złożoną, więc no naprawdę dosyć tam gościa sobie zjechałem. Dobra, w takim razie jak tutaj nic nie ma, to ja wracam na tą Monię. Niestety wam tutaj nic nie pokażę, to co chciałem wam pokazać. Więc idziemy do Tchuzal. Tutaj chyba jedynie na tej postaci nie mam teleportu do Nithal zrobionego. Tego, co mi się tak kojarzy. Ale to mówi się trudno. Czekajcie, muszę jakoś tak sobie nogę przełożyć, bo mnie już trochę zdrętwiała. Ja nawet w tym odcinku nie kontroluję, ile nagrywam. Ej, ja tu mam o, leczenie. Jakoś złapane. Tutaj Maciek chyba tepka bił kiedyś i złapał leka, to bardzo dobrze. Takie coś się szanuje. To jest dobry zastępca. To nie jakieś pierdoły, tylko dobry, dobry zast. Innymi słowy. Więc wchodzimy sobie do drzewa życia, czyli na tak zwaną brodę Twistera. Pytać się, czemu drzewo życia, ponieważ ma tyle pryszczy, że tam kurwa nowa cywilizacja by mogła powstać z tego, co tam się na tej jego brodawce dzieje. Wejdziemy sobie jeszcze na 83, a tutaj też chyba jestem na... Tu też chyba jestem gdzieś na jakiejś postaci. Tak, jestem tutaj na tym kolosie. O, tak wygląda kolos. On się nazywa Duwa i z niego mi poleciał ostatnio pierek. Taki o, taki łopierek. No, możemy jeszcze na siekierkę się w sumie zalogować. Zobaczyć, co u niego się dzieje. U niego się zawsze coś dzieje. Tu cały czas będą wyskakiwać o Minima Plus te informacje. Jak tutaj z herosami stoimy? Pewnie więcej osób gra. A, nie, tu nie gra nikt. Kupon na teleport to sobie przełożymy tutaj, to mi nie jest potrzebne. I siekierką możemy sobie pójść na przykład na... Kurwa, nie wiem, gdzie właśnie możemy sobie siekierką pójść, tak szczerze. Może pójdziemy sobie na Wędrę. Tak jak u siebie, to tak pójdę tutaj. Bo tu w ogóle ktoś legendę zlotał. Tutaj ktoś zlecał święty granat ręczny. To jest królika orb. Fajnie. No, więc postać siekierki. Ktoś kiedyś pisał, żeby tu jakieś questy robić, ale tu jest 325 poziom. Ja tutaj tak naprawdę nie gram. Siekierka tym bardziej tu nie gra, bo Siekier mi w sumie dał zasad tylko dlatego, żebym ja sobie pograł tutaj. A on pracuje, nie wchodzi na to konto w ogóle praktycznie. Więc kiedyś będę musiał powiedzieć, żeby sobie tu jednak trochę pograł, bo jak mi się godziny skończą. Właśnie, możecie napisać, jak to jest z tymi godzinami. To znaczy, jak to wygląda Jak to wygląda z tym... Zobacz mi słowa. Jak to wygląda z tym, że ile ja przegram, to ile on musi przegrać godzin, żebym ja ileś dostał. Przynajmniej on musi przegrać godzinę, żebym ja dostał pół, czy jak to działa? Bo ja tego nie rozumiem. Czekajcie, chwila. O. O. Dobra, musiałem sobie nogi wyprostować, bo mnie prawe kolano boli. A to nie jest dobry znak, że mnie prawe kolano boli. Tutaj jakieś lodowe gówna. Tutaj również to możemy w sumie dwójki wszystkie poubijać. Będę tylko patrzył, przejdziemy tutaj STS i pójdę się przylogować na... O, w sumie szybko go tu znalazłem. W sumie tutaj szybko to... Dobra, tutaj on ma multum dotyków, to tak naprawdę tutaj z tym leczeniem ten tropek jest kurwa giga dobry tak naprawdę. Chociaż no też się potrafię tutaj wywalić, nie? Bo to jednak ja tutaj gram. Kojący też tutaj jest, dobra. Podwójny teraz użyjemy. Teraz lodowy. Widzicie, tu jest strasznie dużo, bo tutaj dotyk wchodzi tak, ze zbroi i z rączek. Jest double klątwa, double dotyk, cios i ostatni. Więc tu jest naprawdę fajnie to EQ złożone. O, i widzicie, znowu dotyk jest. Więc ja praktycznie w ogóle nawet się tutaj leczyć do tej pory nie musiałem. Czekajcie, bo trochę przeholowałem. O, jeszcze jeden dotyk. Trochę przeholowałem tutaj z tymi ciosami. Strzał z niespodzianką użyjemy. Lodowy. Jeszcze raz lodowy. Podwójny. O, jestem po ostatnim w ogóle, ale jestem po dotyku. No i lodowy kryształ lotamy sobie, więc no, szukanie nie było jakieś zbyt wyczerpujące, tak prawdę mówiąc, bo to trwało naprawdę szybko, znaleźliśmy to od razu. Czekajcie, tu się przylogowałem i na 305 idziemy na Hamas Chicago. Hamas Chicago, stoi tutaj Monia. Ktoś napisał, że ubiły randomy 270. Lotamy dębową ochronę włóczy kija. Fajnie, ale jednak wolałbym tutaj lotnąć rękawice legendarne. Bardziej by mnie to zadowoliło, no ale lepszy ryc niż nic, jak to mawiają. I co? I to by było chyba dzisiaj na tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Jeśli się podobało, nie zapomnijcie o zostawieniu dużo łapek w górę, 150 łapek i pojawi się kolejny super odcinek. Biorę się za jego nagrywanie. Ja się z wami żegnam, życzę wam miłego dnia. Trzymajcie się, cześć!